Najświętsza Maryjo, bądź błogosławiona. Drodzy bracia i siostry, witam Was serdecznie i zapraszam do wspólnej modlitwy z Maryją, Matką pełną łaski. Niech jej czuła obecność prowadzi nas ku Chrystusowi, a jej wstawiennictwo niech wyprasza nam pokój, światło i Boże błogosławieństwo. Zatrzymajmy się dziś na chwilę w ciszy i powierzmy jej nasze troski oraz nadzieje. Rozpocznijmy tę wieczorną refleksję dwoma pięknymi sentencjami. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według słowa Twego. Druga sentencja to piękne słowa Maryi z Kany Galilejskiej, które przypominają nam, by zawsze słuchać Jezusa i zawierzyć Mu nasze życie. Zróbcie wszystko, cokolwiek wam powie. A teraz módlmy się w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Maryjo, Matko pełna łaski, Twoje serce bije miłością do Boga i ludzi. Dziś przybliżamy się do Ciebie, by uczyć się zawierzenia i pokory. Bądź przy nas, gdy oddajemy Bogu cały dzień nasze radości i trudy, spotkania i milczenie, słowa, które radowały i te, które mogły zranić. Proszę, przyjmij nasze serca tak, jak przyjęłaś zwiastowanie anielskie z wiarą, pokorą i pełnym zawierzeniem woli Bożej. Wyproś nam łaskę pokoju, abyśmy zasypiali w ufności, powierzając się miłosiernemu Ojcu. Niech Jego Boża opatrzność czuwa nad nami, chroniąc nasze serce przed lękami i niepokojem. Niech Jego miłość otuli nas jak cichy szept nocy, przynosząc ukojenie duszy i nadzieję na nowy dzień. Maryjo, Matko, prowadź nas do Jezusa, abyśmy szli Jego ścieżkami w wierze i miłości. Ucz nas słuchać Jego słowa, przyjmować Jego wolę i żyć na co dzień Jego światłem. Amen. Kochani, niech dobry Bóg otuli was swoim pokojem, niech Maryja czuwa nad wami, a Duch Święty niech rozświetla mroki nocy i daje wam nadzieję na nowy dzień. Jeśli ta modlitwa poruszyła wasze serce, podzielcie się nią, aby inni również mogli znaleźć ukojenie w wieczornej rozmowie z Maryją. Koniecznie polub, udostępnij i zaproś innych do wspólnej modlitwy. A ja życzę spokojnej i błogosławionej nocy z Maryją w sercu.